Siema, witam w pierwszym filmie z gry Valheim na tym kanale. Zanim zaczniemy, trzeba oczywiście stworzyć postać, której nadamy typowo wikingowy wygląd, jakieś takie długie włosy. Myślę, że może coś w tym stylu. Taki wygląd trochę jak Thor z Marvela. Brodę również damy taką wikingową. Ta pierwsza, o ta, będzie taka fajna, długa wikingowa. Włosy zrobimy troszkę ciemniejsze, coś takiego, taki ciemny brąz, może jeszcze trochę ciemniejszy. O, już nawet zbyt ciemny, to może zrobimy coś takiego. O, tak będzie git. Imię, jakie nadamy naszej postaci, to będzie imię, które wybraliście w ankiecie, którą niedawno zrobiłem, i będzie to Bjorn, czyli niedźwiedź. No i teraz tylko stworzymy sobie świat. Nazwijmy go sezon pierwszy. No i bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. W trakcie ładowania mogę powiedzieć w skrócie, że ta seria będzie składała się z odcinków dość prostych, tak żeby odcinki mogły wychodzić w miarę regularnie. Celowałbym, żeby jeden odcinek to był jeden cały dzień i cała noc, chyba że jakieś tam wydarzenie będzie wymagało więcej czasu, no to wtedy upchnę to albo w jeden większy odcinek, albo wrzucę dwa filmy w tym samym czasie. Dajcie znać, która opcja waszym zdaniem będzie lepsza. Dodam jeszcze, że dzięki prostocie tych odcinków będę mógł mieć z wami lepszą komunikację, więc jeśli tylko jakiś odcinek nie będzie na zapas, to będę mógł się bezproblemowo odnosić do komentarzy z poprzedniego filmu, także zachęcam do komentowania. No i zaczynamy. Króciutki lore całej fabuły.
Dawno temu wszechojciec Odyn zjednoczył światy, zrzucił swoich wrogów ze szczytu do dziesiątego świata, a następnie rozłupał konary, w których byli więzieni, na drzewo świata i zostawił je, aby dryfowało bez końca, tworząc ich miejsce wygnania. Przez wieki mieszkańcy tego świata w obawie nie mogli spać spokojnie. Jednak udało im się przetrwać. Gdy minęły epoki lodowcowe, królestwa powstawały i znikały z pola widzenia bogów. Odyn, słysząc, że jego wrogowie znów rosną w siłę, spojrzał na Midgard i wysłał swoje walkirie, by udały się na pola bitwy w poszukiwaniu najmężniejszych wojowników. Umarli dla świata narodziliby się ponownie w Valheim.
No i możemy zaczynać. Tak oto widzimy naszego bohatera niosonego przez Walkirię. Tutaj nad lasami potężnymi lecimy na naszego spawna. Klimat jest mocny, jak się patrzy tak w dół, w tą mgłę całą podczas burzy. Pioruny uderzają, gdzieś tam jest morze, widzę. Okej, okej. To dobrze się zapowiada. Bardzo chciałbym, żeby... Mm, okej, tutaj jeszcze jest polana w ogóle. Bardzo bym chciał, żeby nasz resp był gdzieś w miarę blisko. Okej, tutaj przez lasy. O, idealnie. O, tak, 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 tak. Jesteśmy, jesteśmy widzowie. I pojawił się też nasz kompan, który będzie nam towarzyszył w kluczowych momentach naszej podróży przez tą krainę Valheim. Jest to Hugin. Hugin jest naszym po prostu tutorialem. A że ja podstawy gry w miarę ogarniam, to możemy od razu zaczynać. Pozdrowienia. Pozdro, pozdro, pozdro. Mamy tutaj em, morze, ocean, czy jakkolwiek to nazwać. I to jest fantastyczna dla mnie informacja, bo bardzo chciałem właśnie na takie miejsce trafić. Tutaj już widzę, że mewy też lądują, także to będzie fajna Fajne źródło do pozyskiwania piór. Tam już widzę, że jelonek sobie chodzi. Tu jakieś pnie drzew, kamienie. Okej, to jest całkiem spoko miejscowa. Tutaj widzę, że też była woda. Jak... Nie, to są góry. Tutaj są góry. To jest trasa, przez którą nas y, Walkiria niosła i którą odkryliśmy w miarę. I tu mamy bardzo blisko polanę. I to też jest bardzo dobra informacja dla nas. Ulepszono umiejętność bieg. Zacznijmy na starcie zbierać podstawowe rzeczy. Tutaj na spawnie one się znajdują zazwyczaj w, w miarę takich konkretnych ilościach, to znaczy wystarczających do początkowego przeżycia, czyli mamy jakieś kłody, mamy jakieś kamienie. Tutaj mamy malinki, które również będą istotną rzeczą, zwłaszcza na początku, i grzybki. Fantastycznie. Te chyba itemy zawsze się pojawiają na starcie, z tego co zdążyłem zauważyć. Tutaj mamy jelonka jeszcze jednego. A smakowity kąsek, ok. On mi będzie tutaj tutoriale dawał e, i mamy pierwszą walkę z szarzełkiem. Takie leśne stwory, pniaki w zasadzie, ze świecącymi oczkami. To jest oczywiście najsłabszy rodzaj tego szarzełka. Później się przekonacie, że jest ich nieco więcej i będą one nieco trudniejsze. Tego na spokojnie na pięści pokonamy, chociaż on już tak naprawdę za moment będzie uciekał. No, jednak nie uciekał, patrzcie. Tutaj mamy mniszek lekarski, natomiast na razie nie będziemy go zbierać, bo jest troszeczkę na początku rozgrywki useless. Jest takim zapychaczem trochę ekwipunku, a takie coś nam na razie nie jest potrzebne. Mniszek lekarski przyda się zdecydowanie na późniejszym etapie gry, ale to jeszcze zdążycie zobaczyć. Ok, tutaj mamy jakąś właśnie tą polankę. Zerknijmy sobie tylko, jak to wygląda. Mhm, mhm, całkiem konkretnie. W ogóle zjedzmy sobie od razu malinkę i grzybka. Jak widzicie, teraz pasek staminy e, nam się powiększył. Teraz maksimum mamy osiemdziesiąt pięć. E, to oznacza, że przez dłuższy czas możemy sprintować. I to jest bardzo fajna sprawa. I tutaj w ogóle mamy, tutaj w ogóle mamy pierwszego bossa. Poluj na jego ród. Tutaj będziemy mieli walkę z pierwszym bossem. Jest to mega blisko w ogóle startu. O, i tu jest jeszcze jeden kamień. Nie zauważyłem go w ogóle, jak tędy szedłem. Mm, tu może przejdźmy sobie brzegiem. O, i tu mamy drugiego potwora. E, Nix to jest. Czyli taki, jak to nazwać, jakiś płaz. Ewidentnie jakiś płaz, e, z którego nic mi nie dropło. Przykra informacja, przykra, przykra. Natomiast no nie jest jakiś to wymagający potwór. Yy, wiadomo, to są te, to są te pierwsze mopki na dwa hity, patrzcie, z pięści. No to w ogóle. Dobra, coś wypadło. Ogon, ogon Nixy. Jest to e, pożywienie w postaci mięsa. Nie będzie to raczej nasze główne pożywienie, bo z tego co pamiętam, to pieczony ogon Nixy jest takim, no, średnim raczej itemkiem do jedzenia. E, ekwipunek, spoko, ja ogarniam te sprawy. Tutaj co mamy? Dobra. Czyli mamy tutaj po prostu jakąś tam historyjkę. Pozbierajmy sobie tutaj jakieś rzeczy, jakie nam jeszcze pozostały. Dobra, tutaj widzę, że grzybek jeszcze jest. Jego sobie też podniesiemy. Te rzeczy, które są inne niż mięso, jakkolwiek to nazwać, czyli grzyby, jakieś tam owocki i warzywa, one głównie dodają nam staminę. Czyli właśnie, że możemy tutaj o, w tym miejscu większą pojemność tego paska mamy i możemy się przez dłuższy czas sprintować, pływać i inne takie rzeczy.
Też e, ma na to wpływ nasz poziom umiejętności biegania, bo zobaczcie, jak będziemy dłużej biegać, to wzrośnie nam poziom biegania i dzięki temu będziemy biegać szybciej i będzie mniejsze zużycie wytrzymałości, czyli tej staminy właśnie. Tak samo jest ze skokiem, będziemy wyżej skakać, tutaj nie będzie niżej nam zabierać tego, ale, ale mimo wszystko będziemy wyżej skakać, to jest też fajne. Także warto sobie tak naprawdę już od początku korzystać z tych rzeczy. Teraz skoczyłem do wody i przez to w tym miejscu mam napisane, że jest mokro, także przez dwie minuty będzie stamina odnawiała się wolniej. Wartościową umiejętnością też jest skradanie się. Teraz jak widzicie, to nam też zużywa staminę. Natomiast warto sobie to również w wolnym czasie wyekspić, na przykład w oczekiwaniu na jakieś rzeczy. Można sobie właśnie tak poskradać się, bo to też nam się przyda przy innych pojedynkach. Ale to jeszcze zobaczycie, zobaczycie jeszcze. Przyjdzie na to czas. Fajnie by było się tutaj gdzieś osiedlić właśnie w tych okolicach, bo tutaj są ładne pogórki właśnie i fajne jest to, że mamy, mamy blisko ten ocean. Natomiast delikatnie mi przeszkadza ten boss tutaj. Może odbijmy sobie troszkę w drugą stronę, e, przy okazji dalej zbierając te rzeczy przydatne na start, czyli właśnie kamienie i jakieś kłody leżące. Chociaż widzę, że tych drewienek to akurat jest mało dość. Mm, zróbmy sobie od, od razu kamienny topór. To będzie też wartościowa rzecz tutaj na starcie. Tu widzę, że jest chatka opuszczona, ok. To też jest dla nas istotna informacja, bo będziemy mogli sobie ją ograbić zaraz. Albo może teraz sobie zajdziemy tam, od razu wam pokażę. Nam szarzełek biega kolejny, nim nie musimy się aż tak przejmować. Gdzie ja tą chatkę minąłem? Tutaj jest. Dobra, tu mamy jelenia, tam gdzieś widziałem, że dzik był. Także to też będzie dla nas spoko. Okej, w tej chatce akurat nic nie ma. Czasami respią się chatki ze skrzyniami, które są akurat dość fajne. W skrzyniach są nieraz jakieś wartościowe itemki. W miarę wartościowe, bo wiadomo, na początku mogą się przydawać, później raczej tak średnio. Dzik. Dzik, widzowie. Dzik będzie, będzie mobem, który raczej zamierza nas atakować, w przeciwieństwie do jelonka. Natomiast jest też takim, takim zwierzęciem, które możemy oswoić. I to też jest fajna sprawa. Na pewno się tym zajmiemy w najbliższych odcinkach, bo one jak się rozmnażają, no to wiadomo, możemy pozyskiwać więcej jedzenia z nich. I to nam się zdecydowanie przyda. Pójdźmy sobie jeszcze kawałeczek w tą stronę. Widzę, że tu więcej kłód jest. Malinek troszkę. A może by się tak tutaj osiedlić? Patrzcie, tutaj jest taka spokojna plaża, blisko polany i blisko respa. Dobra, temu szarzełkowi odpuścimy, bo się trochę skompromitowałem, nie trafiając go. Mm, nie ma problemu. Tutaj krzemień jeszcze sobie pozbieramy. Właśnie krzemień też się przydaje. No i właśnie to jest ten, ta zaleta tego, że jesteśmy nad oceanem, bo to sprawia, że krzemieni znajdziemy więcej, bo krzemienie głównie się respią właśnie nad brzegiem wody. Także tutaj możemy sobie podnosić kamienie, krzemienie, wszystko Tutaj mamy, czego potrzebujemy. Dobra, e, na zwiedzenie tego jeszcze przyjdzie moment. Natomiast teraz może zajmijmy się postawieniem tutaj takiej pierwszej już, myślę, e, chatki, co by mieć, no, jakiekolwiek schronienie. E, młot. Bardzo istotna rzecz, tak naprawdę przez naszą całą przygodę tutaj, bo wiadomo, topór będziemy upgrade'ować, będziemy mieli lepsze narzędzia. Natomiast młot jest taką rzeczą, która no jest i będzie z nami przez bardzo długi czas. Jak widzicie, tutaj mamy różne kategorie budowli. Na razie tutaj nic nie ma jeszcze, ale wyrób. Wyrób to jest dla nas ważne i różne na ten moment, bo ognisko, może od razu sobie postawmy, no i warsztat. Warsztat jest mega istotną rzeczą. To jest dla nas taki minecraftowy crafting. E, witaj wojowniku, witaj Huginie, co masz mi do powiedzenia? Wytworzono młot. Okej, wiem jak działa młot, to na spokojnie. No i patrzcie. Dobra, teraz możemy w ogóle szarzełka ubić e, toporem. Jak widzicie, nasze umiejętności mm, władania toporem też będą upgrade'owane, tak samo jak rąbanie drewna i to jest bardzo fajna sprawa, bo wraz z kolejnymi poziomami będziemy po prostu zadawali więcej obrażeń, więcej obrażeń mobom, jeżeli będziemy ich atakować. Natomiast poziom rąbania drewna to po prostu będziemy więcej obrażeń drzewom zadawać. Jak widzicie, tutaj zadajemy różne wartości, dziewiętnaście i pół, tutaj trzynaście. Chcę troszkę sobie tutaj bardziej wyczyścić tą przestrzeń, żeby po pierwsze pozyskać troszeczkę tego podstawowego właśnie drewna. Chodź tu, szarzełku, dobra. Wyczyścimy sobie troszkę tutaj przestrzeń i tu fajnie by było wyrównać teren, bo jednak są tutaj jakieś takie kałuże. Dodamy troszkę drewna do ogniska, ale tak, żeby nam jeszcze starczyło na właśnie warsztat. Jak widzicie, pokazują nam się tutaj rzeczy, które będziemy mogli od teraz wytwarzać. Czyli mamy budowlę, bardzo dużo nowych rzeczy nam się pojawiło, meble, kilka również mamy, w tym łóżko i skrzynię, to najbardziej wartościowe stąd, chociaż pochodnia oczywiście też się przyda. Tutaj mamy blok do rąbania. To jest taki item, który po prostu ulepsza nam warsztat na poziom drugi, natomiast skorzystać możemy z tego dopiero kiedy wybudujemy nad naszym warsztatem daszek. Ale to nie będzie wszystko, bo jeszcze gra nam będzie kazała wybudować dookoła niego ścianki, co zrobimy sobie oczywiście od razu, żeby później nie mieć e, jakichś z tym nieprzyjemności. Właśnie w ten sposób, tak żeby był, o kurczę, z trzech stron. Nie zauważyłem, jak wszedłem do ogniska. To ognisko na pewno w innym miejscu sobie postawimy. Ugasimy się kosztem tego, że będzie nam troszeczkę tutaj mokro, ale to nic. Doróbmy sobie może jeszcze takiej budowli. O, i teraz jeszcze ten łagodniejszy daszek w tym i w tym miejscu. Mamy teraz taką altankę, jak to nazwać? No taki, wiecie, takie coś. E, spoko jest też to, że jak bijemy pochodnią, na przykład właśnie tutaj szarzełkę, to on się podpala, tylko teraz jest sprytny i wszedł sobie do wody. O, patrzcie, jak pływa sobie. Super, niech pływa, niech się uczy pływać. Teraz możemy użyć warsztatu. W warsztacie napraw przedmiot. Mamy taki element. Tutaj za darmo możemy sobie naprawiać itemki po prostu poza pochodnią oczywiście, bo pochodnia to jest jakby pasek, to jest status wypalenia. Naprawiamy sobie tutaj młot, naprawiamy topór i naprawiamy ubrania. Czy tam zbroję oczywiście. Mamy krzemienny topór w ogóle, możliwy do zrobienia, natomiast potrzebujemy tutaj troszkę drewna i zdecydowanie będę chciał jak najszybciej zrobić łuk. Natomiast do łuku potrzebne są skrawki skóry, a ten rodzaj skrawków skóry wypada jedynie z dzików. Także dziki to zdecydowanie będą Moby, na które będziemy chcieli zapolować w tym odcinku jeszcze. I może pozbieramy sobie troszkę więcej drewienka, tak żeby móc właśnie ten krzemienny topór sobie zrobić, a kamienny będzie już tak naprawdę nam niepotrzebny. W ogóle trzeba pamiętać, żeby co chwilę sobie coś tam podjadać, bo jak widzicie, malinka nam wystarcza na dziesięć minut i grzybek na piętnaście. Natomiast z czasem, kiedy zostanie powiedzmy pięć minut czy trzy minuty danego pożywienia, chociaż to chyba procentowo jest liczone, to tej staminy będzie nam i tak ubywać, także tutaj warto mieć cały czas pełne na jedzenie. Oczywiście nie można ich jeść w nieskończoność, także też się nie zmarnują te, te, ale właśnie co jakiś czas można zajrzeć do ekwipunku. No i patrzcie, jeszcze mnie dziabnął. Pyk, pyk. Trzeba też uważać na to H P, bo tak jak mówiłem, właśnie warzywka, owoce i jakieś takie mm, grzyby wpływają na naszą staminę, tutaj na ten pasek, natomiast jedzenie, y, pożywienie mięsne, o tam widzę, że grzybki są, pożywienie mięsne wpływa na ilość życia. To będzie dość istotne w walkach z bossami i z mobami innymi, y, bo niekiedy będzie trzeba na przykład zjeść sobie kilka malinek czy innych owocków, żeby po prostu szybciej uciec <laughs> i mieć staminę do uciekania, a czasami po prostu zjeść coś po większą ilość H P, tak żeby móc się zmierzyć z, z jakimś bossem. I tutaj widzę, że mamy w ogóle drugiego bossa, drugie stanowisko, w sensie pierwszego bossa, ale jakby drugą miejscówkę na niego, ale to nam e, też nie przeszkadza. Zaraz sobie też zaznaczymy domek, pozbieramy sobie te grzybki, które tutaj widzę. O, tu jest więcej w ogóle. Dobra, fantastycznie. Tutaj mamy jelenia. Do jeleni też można się skradać, natomiast obecny poziom naszej umiejętności mm, raczej średnio nam pozwoli na... Chociaż, patrzcie, actually możemy się zakraść, tylko że kurczę, jednego hita tylko sprzedaliśmy. A to nie jest wystarczająco. Mogłem go w sumie uderzyć pochodnią. Wtedy może miałbym jakąś szansę, bo też by to go podpaliło. Natomiast no jest to dość R N G, ile się obrażeń zada. Także liczyłem, że stoporka jednak będzie może na hita, ale niestety nie. I już w ogóle zachodzi powoli noc, a to oznacza, że powoli się ten film kończy, natomiast jeszcze sobie tej nocy nie będziemy przesypiać, bo podczas tej nocy możemy zrobić również kilka kolejnych rzeczy. Na przykład krzemienny topór. Pierwsza rzecz, którą na pewno będę chciał sobie wytworzyć. Mamy już tutaj lepszy toporek, zresztą można je sobie porównać e, tutaj po statystykach. Oj, w ogóle mamy tutaj zakładkę jeszcze ulepsz. Jak widzicie, mamy tutaj poziom e, stanowiska pierwszy, natomiast na poziomie drugim już będziemy mogli ulepszać wszystkie narzędzia wytworzone tutaj na poziom drugi. Oczywiście na poziomie trzecim będziemy mogli je ulepszać na trzeci i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tego nie możemy robić, ponieważ nie mamy ulepszenia, które jest w tym miejscu. Blok do rąbania. Więcej krzemienia będziemy potrzebowali na to, ale tym się zajmiemy też później. Te ptaki na razie jeszcze też są dla nas dość nieosiągalnym celem, z tego powodu, że tak naprawdę odlatują od razu, jak nas usłyszą, zobaczą czy wyczują, więc nimi się też zajmować jakoś specjalnie nie będziemy.
I fajne jest to też, że możemy się ustawić właśnie w takim miejscu, gdzie będziemy bić dwa lub trzy, czasem nawet cztery drzewa naraz. To też jest całkiem fajne. Natomiast oczywiście wykładniczo te obrażenia będą mniejsze i teraz też trzeba uważać, o kurcze pieczarka, na te spadające kłody. Nieraz jak się odbiją, to mogą zrobić krzywdę. Teraz jak widzicie, tą kłodą zniszczyłem brzozę, natomiast brzozy normalnie kamiennym ani krzemiennym kilofem, to znaczy toporem, zbić nie mogę. Jak kłody upadają, mogą zadać obrażenia, nieraz nawet mogą zabić na hita. Gra jakoś to oblicza na podstawie prędkości upadania. Na to tylko trzeba uważać, natomiast są też fajnym elementem właśnie do na przykład niszczenia innych rzeczy. To jak widzicie wpadło takie miejsce, że chyba ciężko mi będzie to pokazać, chociaż o, widzicie? Zadało obrażenie temu pieńkowi, co no czasem może się przydać. E, Kłodą można zniszczyć obecnie brzozy, natomiast no, wymaga to trochę czasu i, i nieraz no, trzeba się nachodzić jednak z tą kłodą, popychając ją. I jednocześnie trzeba uważać, żeby spadając nie uderzyła nas. O, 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 widzicie? Tutaj osiemdziesiąt aż obrażeń zadała. I teraz na szczęście nas nie uderzyła, ale to, to jest tylko kwestia czasu tak naprawdę. Pozadajemy sobie jeszcze obrażenia tutaj tym kłodom, żeby troszkę więcej drewna pozyskać. Przynosi wieści. Zaraz sobie zobaczymy, jakie to wieści nam przynosi. W ogóle poziom, e, poziom rąbania drewna już mamy na dziesiątym? Dobrze widziałem? Tak, na dziesiątym już. No to to jest już, już konkretnie, konkretnie. Natomiast jeszcze sobie to zwiększymy. Temperatura spada w nocy. E, ok, warunki pogodowe. Na to trzeba uważać, bo jak na przykład pada deszcz, to mamy ten status, że mokro jest e, cały czas. To jest ważna informacja. E, czyli stamina będzie nam się po prostu wolniej odnawiać. Warunki też na różnych biomach będą się różnić, ale to jeszcze zobaczycie z czasem. Obecnie jest noc i jak nie stoimy przy ognisku, to jak widzicie po prawej u góry, czyli tutaj o, mamy chłód, czyli jest nam chłodno i to też sprawia, że nam się stamina wolniej odnawia. Natomiast no, przy ognisku zdecydowanie jest to szybsze, tak samo odnawianie H P. E, I teraz jak widzicie mamy tej staminy maksymalnie siedemdziesiąt siedem, bo już nam trochę zeszło tego. Zjemy sobie i teraz patrzcie, mamy osiemdziesiąt trzy, czyli już y, troszkę więcej tej staminy maksymalnej. Przejdźmy sobie gdzieś tutaj, żeby porozglądać się może za tymi dzikami. Bardzo by nam się przydał łuk zrobiony, natomiast kurczę, może być w tym odcinku ciężko, bo już, y, już ta noc powoli będzie się kończyć zaraz, a my skóry mamy jedną, a potrzebujemy osiem. No dobra, no to to jest, to jest dość ciężkie. Nie zaznaczałem sobie domku, więc może <laughs> najpierw wrócimy ten kawałeczek i spingujemy sobie na mapie domek, tak żeby mniej więcej pamiętać właśnie gdzie on jest. No i dobra, zaznaczmy sobie gdzieś właśnie w tym miejscu mm, dom. I to nam wystarczy. To jest fajna rzecz właśnie, że można sobie pingować własne, własne te. To nam się zdecydowanie przyda, gdy będziemy już kopać na przykład złoża różne, ale to jeszcze zobaczycie z czasem. Mam nadzieję, że taki format wam się też spodoba, taki mniej, pocięty, bardziej longiem nagrywany, chociaż cięcia też pewnie się pojawią, no bo wiadomo, jak tam będę zamulał albo czekał na coś, albo mówił y, no to myślę, że wtedy <laughs> będzie można y, na spokojnie wyciąć, żeby też ten odcinek nie trwał zawsze trzydzieści minut, bo domyślam się, że nie każdy ma tyle czasu codziennie, żeby oglądać i właśnie dzięki temu mieć z wami lepszy kontakt, bo tak jak mówiłem na starcie, będziecie mogli mi zostawiać komentarze, do których mogę się w następnym filmie odnieść. Mamy też coś takiego jak rusztowanie, trzeba je postawić nad ogniem. I w tym momencie mogę sobie, e, doładuję jeszcze ogień, możemy sobie wywiesić mięsko, które mamy zebrane. Tutaj mamy ogon niksy na przykład i tutaj też wisi chyba z dzika. Tak, z dzika i ogon niksy sobie wisi. I one za jakiś czas się upieką, będziemy mogli zebrać. Jeżeli ich nie zbierzemy, kiedy się upieką, to po jakimś czasie zamieniają się w węgiel. No i wiadomo, to nie jest zawsze pozytywna informacja, chociaż czasami e, zdarzało mi się, że węgiel był mi potrzebny, więc specjalnie stworzyłem sobie więcej rusztowań i tym sposobem mogłem sobie wrzucić nadmiary mięsa, bo na przykład miałem dużą farmę dzików, wrzucałem sobie nadmiar mięsa i po jakimś czasie po prostu ściągałem węgliki. No i w ten sposób pozyskiwałem węgiel, który również może się przydać. Noc powoli się kończy, słyszę gdzieś tam w oddali szczekanie um, sarny, czy tam jelenia. Zjedzmy sobie jeszcze po grzybku i malince. Przebiegnijmy się właśnie tak jak wcześniej chciałem, gdzieś tutaj w tą stronę, może w tym kierunku bardziej. W poszukiwaniu jakichś dzików. Zapis świata, czy to oznacza, że wschodzi właśnie dzień? Mamy tutaj w ogóle jakiś kolejny kamień. O, tu jest miejsce chyba respienia dzików. Tak, widzę, że już tutaj dwa są, przynajmniej dwa. Tutaj gdzieś drugi, o właśnie. Um, ta kraina jest twarda i dzika, lecz nas osadników jeszcze trudniej pokonać. Obawiałem się ognia i ludzkiego dotyku, ale można je oswoić. Także ogólnie jak się wyciągnie przy dzikach pochodnie, to one będą od ciebie uciekać. Także e, to też jest rzecz, którą warto wiedzieć na początek, bo w momencie, kiedy nie chcecie z tymi, wilka, e, z tymi dzikami walczyć, to wystarczy, że po prostu będziecie sobie chodzić z pochodnią, którą na początku się dostaje za darmo. Później natomiast można je robić właśnie tutaj w ekwipunku. Jest dość tania, no bo wystarczy szarzełka pokonać, mieć żywicę. Czasem też z takiego małego drzewka mogą wypaść właśnie żywice. No i tak samo drewno. Bardzo łatwo tą pochodnię zrobić i właśnie ona odstrasza dziki. Natomiast w tym momencie raczej chcemy właśnie te dziki przyciągać. Czyżbyśmy nie mieli miejsca? Tak, nie mamy już miejsca. Drewno dość dużo zajmuje, bo ono waży dwa kilo jedna sztuka. Także mamy tutaj sto, tutaj kolejne sto i tutaj pięćdziesiąt ponad. A wartość, jaką możemy uciągnąć w ekwipunku naraz, to jest trzysta. Wróćmy sobie w takim razie do naszej chatki, chociaż chatką to jeszcze ciężko nazwać, bo drzwi nie ma. I w ogóle tutaj właśnie <laughs> zapomniałem zebrać. Ogień niksy wsadziłem, no i teraz mamy właśnie węgiel. No, tak się zdarzyło. Jeżeli mamy nadmiar drewna, to możemy sobie wybudować coś takiego jak e, tutaj stos drewna. Tak samo będziemy mieli stos kamieni i stos węgla. To będzie po prostu cały stack, który możemy sobie postawić, no powiedzmy w ten sposób. On jest taki ozdobny, troszkę tutaj lewituje, ale to nic. Będziemy mogli sobie go podnieść, jak po prostu go rozwalimy. Także myślę, że będzie to dość przydatne, zwłaszcza teraz, kiedy mamy troszeczkę tego drewna w nadmiarze. Teraz widzicie, dwa staki postawiłem i już mam e, znowu dwieście miejsca. O, tutaj nam szarzełek się przypałętał. Chodź tutaj.
I już jak widzicie, poranek wstaje, także będziemy powoli się żegnać. Mam nadzieję, że taki format wam się spodoba. Taki bardziej właśnie luźny, mniej przygotowany, tak jak to było w przypadku odcinków z Minecrafta. No i tak jak mówiłem, zarzucajcie swoje tematy. W następnych odcinkach poznacie dużo więcej mechanik w tej grze, bo są one naprawdę fajne. Tak samo z tym dymem jest ciekawa mechanika. Zbierzmy sobie jeszcze te drewna i już poranek, yy, porankiem zajmiemy się w przyszłym filmie. Ubijmy sobie tego szarzełka. E, dziękuję serdecznie za uwagę waszą i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. No i co? I zapraszam również na streamy, gdzie będą pojawiać się transmisje z innych gierek, a i tutaj pojawi się niebawem kolejna gierka. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Ależ tutaj mgła się zrobiła. Pozdro!